Witam wszystkich na moim kanale DyluJump. Tych, co zaczynają przygodę ze skakanką lub tych, co już coś potrafią. Skłamałbym, gdybym powiedział, że umiem zajebiście skakać, bo jeszcze sporo przede mną, ale nieprawdą byłoby, gdybym powiedział też, że nic nie umiem. Kanał ten... Na kanale tym będę pokazywać różne tutoriale, które pomogą tym, którzy zaczynają. Różne triki, najczęściej na skakance freestyle'owej. No i zamiar mam pokazywać też różne filmiki z ciekawych różnych miejsc, tam gdzie będę ja i skakanka. I w pierwszym odcinku, wiadomo, moja pierwsza skakanka, od której się wszystko zaczęło. To jest zwykła sznurkowa skakanka z takimi supłami porobionymi, żeby się obracała. Oczywiście liczydło, to co mnie motywowało na początku do skakania. Daje kopa bardzo. I tą taśmą musiałem porobić, bo skacząc na betonie, sznurek wiadomo ma swoją jakąś wytrzymałość, przecierał się i mógł się urwać, dlatego starałem się zabezpieczać jak tylko mogłem. Obecnie moją ulubioną skakanką jest skakanka freestyle'owa z takimi rączkami plastikowymi, z takimi klipsami na końcu, supełki porobione. To jest nic innego jak podobny sznurek do tamtego, tylko ten sznurek jest cięż, cieńszy i ta skakanka jest z takich koralików. Plusem jest tej skakanki, że rączki są bardzo wytrzymałe. Skacząc na tej skakance nieraz nadepnąłem na tą rączkę i wiadomo, takie rączki z supermarketu typu Decathlon czy coś, to po plastikowe wiadomo, to po nadepnięciu czy po nawet skakaniu i zahaczeniu o nogę to wyłamywały się. I mam tutaj, a, te rączki są pięciocalowe, gdyby ktoś y, chciał dokładnie wiedzieć. Dla porównania, pierwsze rączki, na których skakałem, spadła jedna, to są siedmiocalowe. Te siedmiocalowe są do skakania już y, freestyle'owego, łatwiejsze do robienia trików, tylko nie do wypuszczania skakanki y, z ręki, tylko trzymaniu cały czas rączek i robieniu różnych trików. To z tymi dłuższymi jest to dużo łatwiejsze. I mam tu jeszcze do pokazania, jak wyglądają takie koraliki. To są takie koraliki zwykłe, plastikowe.
Trafię, trafię. O. Widać, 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 dobra. Też mają dość sporą wytrzymałość, chociaż muszę powiedzieć, że skacząc, też wiadomo na betonie, to te koraliki też mają swoją odporność, też się zużywają i najlepiej przekładać te ze środka na te przy rączkach, bo te przy rączkach wiadomo będą dłużej yy, sprawne. Yy, do tego jeszcze dochodzą skakanki z P C V. Na niej też czasami skaczę, chociaż wolę tą z koralikami. To też jest zwykła skakanka, też zakończona taką rączką, też z klipsem na końcu. Yy, ale ja preferuję skakanie freestyle'owe na freestyle'owej skakance, także to chcę rozwijać i pokazywać to na tym kanale, jak mi to wychodzi. Na razie to tyle. Obserwujcie kanał, subskrybujcie. Zawsze chciałem to powiedzieć. I trzymajcie kciuki za dalszy progres. Wkrótce pojawi się jakiś filmik, potem może jakieś tutoriale. To tyle. Na razie.